No, nie powiem. Całkiem super wieczorna zima. Nawet mgła się zjawiła. Cienka, ale i tak jest. Widać tylko światła z oddali, ale obiektów, które je wydzielają, już nie bardzo. Hmm. No ale tak, no tak jest akurat, no nie? Z nieba widać, jak spada. Teraz to wy nie widzicie, ale chociaż możecie widzieć. W części. Hmm. Nawet pod lampami widać. Mega ciekawe. We wszystkich lampach widać. No pod światłem to widać, no. Co poradzisz? Za chwilę przemarznie X D. No zresztą jest z panią, więc on jest safe. Dobra. To w sumie za dużo nie ma co nagrywać, więc wieczorna zima, super. Śnieg akurat pierwszy raz w tym roku. Więc no zależy, czy pierwszy raz w tym roku, czy nie. Zależy, no. Zależy. No zależy. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia i narka. Nie będę przeciągał dłużej.